Cześć, witajcie. Trochę w niecodziennym wydaniu tym razem. Postanowiłem, że podsumuję troszeczkę galę Fame MMA 9. Galę, która była najgorsza pod względem transmisji z dotychczasowych, które ja oglądałem, ponieważ cały czas przerywało mi streama. Miałem ogromny problem z tym, żeby nie ominąć walki Kubańczyka z Malczyńskim, na którą czekałem. No, Kubańczyk zdecydowanie pokazał, że był tam o klasę, nawet więcej, wyżej nad Malczyńskim. No nie dało się tego oszukać. Włodarzom będzie ciężko znaleźć godnego rywala dla Kubańczyka, bowiem takiego jeszcze w Fejmie nie widzieliśmy, który by stawił mu czoła. No widać, że chłopak solidnie się przygotował do tego. Dodatkowo dziewczyny. Bardzo fajne walki kobiet, inne niż dotychczasowe. Tu faktycznie dziewczyny pokazały serce do walki. Szkoda tylko, że były 3 rundy dwuminutowe. Mogły być 4 rundy dwuminutowe, tak więc troszeczkę niedosytu tu jest. Ale szkoda, że na następnej gali już jest walka o pas, bo ja bym postąpił troszeczkę inaczej. Wystawiłbym Way of Blonde z Kamiszką przeciw sobie i dopiero wygrana tej walki walczyłaby o pas. To by było co oglądać. Te dwie dziewczyny miały naprawdę serducho do walki, pokazały, że stać je na wiele. Dodatkowo walka wieczoru to w ogóle było jakieś nieporozumienie. Dwóch parterowców w pojedynku bokserskim, no słabo to wyglądało, tam wyszło parę ciosów, nie było kompletnie czego oglądać. Dobrze, że tylko były 3 rundy, szybko to przeleciało, tak więc mogliśmy to pominąć. No, jeśli występowaliby w formule MMA, byłoby ciekawiej, byłoby naprawdę na co popatrzeć. No tu niestety parę ciosów, jeden, za dużo kalkulacji, za mało czynu, ale wiadomo, że łatwo się mówi, jeśli siedzi się po tej stronie, aniżeli wyjdzie do oktagonu. Dodatkowo Sylwester Wardęga z Kacprem Błońskim. No, tu osobiście kibicowałem Sylwestrowi, miałem nadzieję, że pokona Kacpra, no jednak wiek, zasięg ramion, doświadczenie, bo już raz wychodził do oktagonu, więc wiedział, jak sobie troszeczkę poradzić ze stresem, przemawiały na jego korzyść, no i pokazał to. No niestety Sylwek nie miał za bardzo pomysłu na tą walkę, nie mógł skrócić tego dystansu, próbował dwa razy wejść w nogi, no niestety nie udało się to, ale jak powiedział, tak zrobił, nie odklepał, tak więc no co, pozostaje liczyć na to, że poćwiczy, zobaczymy go jeszcze, sam osobiście na to liczę. Moim zdaniem walką wieczoru powinna być walka Zabielskiego z Hejterem. No to była walka, przy której osobiście na całej gali bawiłem się najlepiej, naprawdę było na co popatrzeć. Cepy jak spod żabki, jak to powiedzieli komentatorzy, naprawdę, naprawdę było wesoło. Tu do samego końca nie mogliśmy przewidzieć, na czyją stronę przechyli się szala wygranej. Tak więc naprawdę bardzo fajnie to wyglądało. Chłopaki dawali z siebie wszystko, widać, że już w tej trzeciej rundzie brakowało tlenu. A wy co, oglądaliście Fame MMA? Będziecie oglądać dziesiątkę? Dajcie znać w komentarzach.